No tylko mamo, no to za ładnie, jest najgorzej.
Ładnie.
To nie jest po prostu ten pies to wiadomo, że to nie ja jestem.
No wiesz, pani to chyba logiczne, że nie umiesz dodać. Ketchup to.
Jest. Dobra, rysuję. Ja się nagrywam. Okej, siemaneczko, z tej strony Mati. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Nie zapomniałem, że mam Irona pokazać. Za chwilę to wszystko będę wrzucał. Część, odcinek drugi. Serwera xcraft.pl, najlepszy survival ever. Tak też jest. Aj, mama, i tam do tej skrzynki nikt nie przyszedł.
Tak.
No to tam postawiłem tą pochodnię, nie?
Czemu?
Nie, może po prostu ktoś tam postawił sobie taki początkowy po prostu ten i mówi, że no bo po co to brać ze sobą, nie? Na przykład już zdobył itemy i teraz gdzieś indziej się wybudował. Ja już mam fajną z drewna chałupkę zrobioną to. A, jak ustawić to dom, bo to są inne pluginy. Musicie sobie zdać set i bez spacji home. I twój dom wtedy pisze, został ustawiony. I wtedy ukośnik home i on pokazuje koordynaty. Pokazuje po prostu koordynaty, na których się ten dom znajduje, bo nas nie przeteleportowuje, no bo po prostu no. No bo za proste. Dobra, ja idę trochę niżej. Może coś niżej spotkam. Sorry, że się nie odzywałem, ale nie wiem. No po prostu nie wiem. No ale dobra, gramy. No i kurwa, już jesteśmy. F3. Gdzie tu są kody? I to jest chyba ten, ten. I to jest wysokość, tak, to czym niżej, tak? To 10. poziom są diaksy. Tak zejdźmy gdzieś do 20 poziomu. Ja to tak rozumiem, bo ja nie wiem.
30 poziom. Jest 9. Fuck. Ja mam jeszcze jeden kilof na szczęście. A będę musiał iść po drewno. O! Mam 11 węgla? Skąd? Gravel. Może flint mi wypadnie. Mam flinta? O, mam flinta, fajnie. O, to będę miał zapalniczkę. Nie wiem, do czego ja sobie zrobię? Jak znajdziemy lawę, to zrobimy generator kobla. Dobra, wychodzę. Okej, może ja zrobię cięcie, stąd dojdę. No dobra, jesteśmy już nawet na 17 poziomie. To jest dokładnie 20 poziom. Mam 35 level. A tu 0 węgla. No, 12 koło. A ja wiem. Bo tu nie można spotkać węgla. Po prostu jest drop z kamienia. I ten drop daje... I ten drop daje również węgiel. Można ten drop wyłączyć. Mamy 7 flintu. Mamy jakieś żelazo? Mamy żelazo. No to dobrze, jak jest żelazo. Wystarczy na tym serwerze po prostu kopać kobla. Może na niektórych to nie będzie odpowiadać. Mi to szczerze się przyznam, też nie odpowiada. Też mi to nie odpowiada, no bo to takie kopanie kobla i nic się tu nie znajduje, tak? No, a jak się wyłączy drop, to są nawet czekajcie, no ja spróbuję. Wyłączymy sobie dropa. Oj, No kurde. Drop z bloku. Wyłączono z drop. Nie, nie da się. Lag. Okej. Pa, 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 pa. Zepsułem pochodnie? Dobra, jesteśmy już tak nisko, że masakra. A tu dalej nie widać. Znaczy, no mamy! Żelaza mamy aż 8. Bardzo rzadkie są diamenty, czy jakieś inne. Co sobie zrobimy już chyba żelazny. Nie wiem, możemy sobie... Nie, jest 8, no to kawałek możemy sobie... No nie wiem po co tu zbroi nawet robi, bo tu i tak nic nikt nie przychodzi. Jeśli to wyłaziło tu. Jakiś ktoś tu dekoracyjne drzewko postawił. No masakra, no to nikogo nie przychodzi nikt. Czy ja ta skrzynka koło mnie? Czy ja ta skrzynka koło mnie? Ja nagrywam.
Ja nagrywam. Ja nagrywam. Nagrywam. Okej, za chwilę będziemy musieli się żegnać. Będziemy nagrywać trzeci odcinek. Na razie. To byłem ja, Mati, i to był kolejny odcinek z Minecraft.